Kiedyś zobaczyłem je.
Już je prawie miałem.
Tata mi powiedział, że
Znowu wymyślałem. Nie trafisz na ich ślady.
Nie złapiesz ich, o nie.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
A skąd fiksiki wzięły się,
To wielki sekret jest.
Drużyna.
Zaraz koniec pierwszej tercji. Drużyna Tomtomka wygrywa 2-0. Zdecydowanie widać jego przewagę.
Simka, podaj do mnie! Simka, tu jestem!
Gol! 3-0! To koniec pierwszej tercji. Mamy chwilę na odpoczynek.
Ta gra nie jest uczciwa. Ich jest tu sześciu, a nas tylko dwoje. A.
Idźcie po swoich kolegów z klasy. Ja i tak z wami wygram.
Taki jesteś pewien? Wiesz co, mam taki plan. Możemy, ale nic mu nie mów, dobra? Aha, proszę Tomtomku, sam tego chciałeś.
Młode fiksiki uczą się w szkole tak, jak ludzkie dzieci. Chociaż szkoła fiksików jest nieco inna od tej, którą znacie. Przede wszystkim w sali jest mniej niż 10 uczniów. Na przykład w klasie Simki jest ich 6. Dzieci nie uczą się w jednym miejscu. Jednego dnia zajęcia mogą być w lodówce, a innego w komputerze. A następnego dnia idą do odkurzacza. To najlepszy sposób, żeby fiksiki poznawały sprzęty i wykorzystywały swoją wiedzę. Ale najważniejsze jest to, że muszą nauczyć się współpracować i pomagać sobie. Silniejsze fiksiki pomagają tym słabszym, a starsze pomagają tym młodszym. To najważniejsza zasada. Niektóre sprzęty są tak duże, że gdybyśmy nie działali jak drużyna, nigdy nie dalibyśmy sobie rady.
Zaczynamy drugą tercję meczu. Cała drużyna wchodzi na lód.
Huh?
I przed państwem silnik naszej klasy, Ognik!
Silnik rozgrzany!
A teraz mózg naszej drużyny, Y.
Dobrze, jaki jest wynik?
A teraz serce naszej drużyny, Szpula! Mogę stać na bramce? <laughs> A oto i ona, twarz naszej drużyny, Werta! A do tego taka śliczna. Co, poddajesz się, Tom Tomku?
Wcale się was nie boję.
Nolik, podaj!
Już!
Obliczam odpowiedni kąt. Oj!
<laughs> Ups! <laughs> Podaj szybko! Obudź się! Nie krzycz na mnie, bo w ogóle nie będę z wami grała.
Wow, niezła ta wasza drużyna. 6-0. To knockout! A teraz przerwa przed ostatnią tercją.
Czegoś nam brakuje. I chyba już wiem czego. Pewności siebie?
Lepszych obliczeń?
Elegancji?
Ja wiem, prędkości!
Brakuje nam współpracy. Sinka, masz rację. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Powiem wam, jaki mam plan. Zacznijmy od tego, że... Tak jest!
Obrona, atak, szybki zwód, zamiana w trakcie gry. Łyżwami żłobić śliski lód, do bramki krążek wbić.
Więc razem naprzód, hej hurra! W zespole siła jest. Bo drużynowo trzeba grać, a z nas drużyna fest.
Nasza jest gra, hokej, nasza jest gra. Hokej, nasza jest gra. Hokej, nasza jest gra. Nasza jest gra. Hokej, nasza jest gra. Hokej, nasza jest gra. Hokej, nasza jest gra. Nasza jest gra! Hokej! Nasza jest gra! Hokej! Powiedz jeszcze raz, co to za gra? Hokej! Nic nie słyszę! Hokej! O, nasza jest gra! Hokej! Nasza jest gra! Hokej! Nasza jest gra! Hokej! Nasza jest gra! Hokej! Nasza gra!
Hurra! Wygraliśmy, Tomtomku! I co ty na to?
Jak to możliwe, że przegrałem?
Bo ty jesteś tylko jeden, a my jesteśmy drużyną. Finish!
Nasza jest gra. Hokej! Nasza jest gra. Hokej! Nasza jest gra! Hokej! O, nasza jest gra! Hokej! Nasza gra!